Jednym z pytań, które zostało mi zadane po tych kilku ćwiczeniach oddechowych, które tutaj robimy, było to: okej, ale w jaki sposób mogę wykorzystać te ćwiczenia, to co wiem, na co dzień? I jednym z rozwiązań jest coś, co ja nazywam przerywaniem wzorca. Więc w momencie, kiedy już zbudujesz swoją uważność i świadomość tego oddechu na tyle, że czujesz, że jesteś w sytuacji stresowej, czujesz, że ten oddech zaczyna się zmieniać, że wiesz już na tej podstawie, że jesteś w sytuacji, która zwróciła twoją uwagę w jakiś sposób. Może jest dla ciebie trudna, jest stresująca, cokolwiek z tych rzeczy. I w momencie, kiedy to poczujesz, to jeżeli chcesz, możesz spróbować przerwać wzorzec. Więc ten oddech płynie w jakiś określony sposób i możesz złapać się na tym, że ten oddech jest taki, jaki jest, więc nie próbujemy tutaj zaprzeczyć sytuacji. To nie jest to, co robimy. Ale obserwuję to, że ten oddech się zmienił, że jestem zestresowany w jakiś sposób i przerywam wzorzec, znaczy na przykład robię 3 razy oddech paradoksalny, więc wdechem wciągam brzuch, rozszerzam żebra, z wydechem wypinam brzuch i kurczę żebra. Albo na przykład robię trzy oddechy, które są przerywane, kilka przerw na wdechu i kilka przerw na wydechu. I dosłownie 2-3 oddechy, nie więcej. I potem wracam do swojego naturalnego oddechu i sprawdzam, co się zmieniło. Czy ta bardzo mała interwencja, ta interwencja tak naprawdę bardziej przekierowania uwagi niż cokolwiek robimy, miała jakiś wpływ na nasz stan, na nasze poczucie oddechu. Ok? I możesz nawet to zrobić teraz, nawet jeżeli nie jesteś zestresowany, zestresowana, możesz wyobrazić sobie stresującą sytuację. Wyobrazić sobie stresującą sytuację w pracy, może rozmowę z jakąś osobą, która jest dla ciebie trudna i poczuć ten dyskomfort tej sytuacji w swoim ciele. I poczuć to, jak ta sytuacja sprawia, że oddech zaczyna się zmieniać.
I możesz tą sytuację wizualizować z jak największym detalem, z kolorami, z zapachami, z dźwiękami, które są w tej sytuacji, z myślami, które się pojawiają. I jak poczujesz, że to napięcie zaczyna w tobie rosnąć, to zrób kilka oddechów paradoksalnych albo kilka razy przerwij oddech. Nie musisz robić obu, zobacz, co działa na ciebie, więc dużą częścią tego, co robimy tutaj, jest samo eksploracja, eksploracja samego siebie. I jak przerwiesz to kilka razy, to sprawdź, czy oddech może z tego wyobrażenia wrócić do bardziej spokojnego, bardziej miarowego, bardziej wolnego oddechu. I w ten sposób możesz zacząć wykorzystywać te narzędzia, które tutaj udostępniłem, do tego, żeby było ci trochę lepiej. I nie chciałbym, żeby to służyło do tego, że ucieknę od tego, co jest i zacznę oddychać w jakiś magiczny sposób, tylko przerwę wzorzec, ten wzorzec, który mi się odpalił, w którym będę szedł w jakąś złość, w jakąś reakcję, więc takie nawykowe reagowanie. Przerywam to i mam taki moment uważności, który otwiera mi wolność wyboru, wolność odpowiedzi w danej sytuacji.